Zanim zaczniemy tę historię, proszę, polubcie ten film i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić więcej wzruszających opowieści, które dotykają najgłębszych strun naszego serca. Ślepa i zapomniana. Rozpoznałam moją córkę w głosie dziewczyny, która zapukała do moich drzwi. Mgła opadła na moje życie jak ciężka kurtyna, powoli, ale nieubłaganie. Najpierw wzrok zaczął mi się pogarszać. Kolory stawały się bladsze, kontury rozmywały się jak akwarele na mokrym papierze. Potem przyszła ciemność kompletna i bezlitosna, która pochłonęła wszystko, co kiedyś widziałam, a wraz z nią nadeszło zapomnienie. Okrutna choroba, która kradła mi wspomnienia jak złodziej w nocy, zostawiając jedynie strzępy tego, kim kiedyś byłam. Mieszkałam sama w małym domku na skraju miasta, otoczona zapachem starych książek i kurzu, który osiadał na meblach jak śnieg na zimowym krajobrazie. Dom pachniał samotnością i przemijaniem. Ciężki, słodkawy zapach zwiędłych kwiatów mieszał się z aromatem herbaty, którą parzę sobie każdego ranka w tej samej porcelanowej filiżance, jedynej rzeczy, którą jeszcze pamiętam z czasów mojego małżeństwa. Dni mijały mi monotonnie, jak krople deszczu spływające po szybie. Budziłam się z pierwszymi promieniami słońca, które czułam na swojej twarzy przez cienkie zasłony. Poranna rutyna była moją jedyną kotwicą w oceanie zapomnienia. Macanie ścian, liczenie kroków do kuchni, znajdowanie wszystkich przedmiotów po omacku, jak ślepiec czytający Braille'a palcami. Każdy dźwięk w domu miał swoje znaczenie. Skrzypienie schodów, które ostrzegało mnie przed pierwszym stopniem, tykanie starego zegara w salonie, który odmierzał godziny mojej samotności, szum wody w rurach, gdy sąsiedzi brali prysznic. Moja pamięć była jak stara biblioteka po pożarze. Niektóre książki ocalały nienaruszone, inne były tylko popiołem i prochem. Pamiętałam smak pierników, które piekłam na Boże Narodzenie, zapach perfum mojej matki, uczucie miękkiej wełny pod palcami, gdy robiłam na drutach. Ale twarze znikały mi z pamięci, jak duchy o świcie. Nawet własną córkę przestałam pamiętać. Jej imię, jej wygląd, wszystko rozpłynęło się w mgle zapomnienia. Czasami w środku nocy budziły mnie dziwne sny. Śniłam o małej dziewczynce z jasnymi włosami, która biegała po ogrodzie i śmiała się jak dzwoneczek na wietrze. W tych snach widziałam jej drobne rączki, jak trzyma bukiet polnych kwiatów, jej błękitne oczy błyszczące radością.
Ale gdy się budziłam, obraz rozpadał się jak domek z kart, a ja zostawałam sama ze łzami na policzkach i pytaniem, czy to była moja córka, czy tylko wytwór mojej schorowanej wyobraźni. Lekarze przychodzili i odchodzili jak cienie. Słyszałam ich głosy, jak rozmawiają o moim stanie, używając słów, których nie rozumiałam. Degeneracja plamki żółtej, choroba Alzheimera w stadium początkowym, postępująca utrata pamięci. Ich głosy brzmiały jak daleki szum morza, niezrozumiały i obojętny. Przepisywali mi leki, które łykałam posłusznie, choć nie pamiętałam już, po co je biorę. Opieka społeczna przysyłała mi panią Kowalską, starszą kobietę o głosie szorstkim jak papier ścierny, która przychodziła 3 razy w tygodniu, żeby sprawdzić, czy jeszcze żyję. Robiła mi zakupy, sprzątała dom powierzchownie i odchodziła szybko, jakby moja choroba była zaraźliwa. Jej kroki były ciężkie i zdecydowane, buty stukały o podłogę jak młotek o kowadło. Mówiła do mnie głośno i powoli, jakbym była nie tylko ślepa i chora na umyśle, ale też głucha. Czy zjadła pani śniadanie? Pytała zawsze tym samym tonem, jakby czytała z kartki. Czy wzięła pani leki? Czy potrzebuje pani czegoś z zakupów? Odpowiadałam krótko, bo czułam, że moja samotność ją irytuje, a moja choroba napełnia ją niecierpliwością. Po jej wyjściu dom znów pogrążał się w ciszy, a ja zostawałam sama ze swoimi fragmentarycznymi wspomnieniami i rosnącym poczuciem, że ktoś ważny zniknął z mojego życia, ale nie potrafiłam sobie przypomnieć kto. Jedyną radością w moich dniach było słuchanie radia. Stara lampowa radioodbiornik stała na komodzie w salonie i nadawała stare piosenki, które czasami potrafiły wyrwać ze mnie jakiś fragment przeszłości. Gdy leciały ballady z lat 60., nagle pamiętałam zapach fryzji w bukiecie ślubnym, smak tortu weselnego, uczucie jedwabnej sukni na skórze. Ale te chwile były ulotne jak motyle. Próbowałam je złapać, ale umykały mi przez palce. Czasami słyszałam przez okno głosy dzieci bawiących się na podwórku. Ich śmiech przypominał mi coś ważnego, ale nie potrafiłam określić co. Była w tym dźwięku jakaś znajomość, jakby mój mózg próbował mi coś powiedzieć, ale słowa ginęły w labiryncie mojej chorującej pamięci. Zima tego roku była szczególnie sroga. Śnieg sypał przez całe tygodnie, a wiatr wyił za oknem jak zranione zwierzę.
W domu było zimno, mimo kaloryfera, który dudnił i bulgotał, ale nie potrafił ogrzać ścian przesiąkniętych wilgocią i samotnością. Owijałam się w stary szlafrok, który pachniał przeszłością i lawendą, i słuchałam, jak śnieg sypie na dach z ciągłym szeleście, przypominającym szepty duchów. W te długie zimowe wieczory często siadałam przy oknie w salonie, choć nie widziałam już nic przez szybę. Ale czułam zimno bijące od szkła i słyszałam odgłosy świata na zewnątrz, samochody przejeżdżające z trzaskiem po zaśnieżonej ulicy, szczekanie psów, trzaskanie drzwi, gdy sąsiedzi wracali do swoich domów pełnych światła i ciepła. Właśnie jednego takiego wieczoru, gdy śnieg sypał już trzeci dzień z rzędu, a wiatr szarpał gałęziami starej lipy pod moim oknem, usłyszałam pukanie do drzwi. Nie było to energiczne pukanie pani Kowalskiej, ani oficjalne pukanie lekarza czy urzędnika. To był delikatny, nieśmiały dźwięk, jakby ktoś nie był pewien, czy powinien przeszkadzać. Wstałam powoli z fotela, ciągnąc za sobą szlafrok, i ostrożnie przemierzyłam salon, licząc kroki do przedpokoju. Moje palce odnalazły klamkę po kilku próbach. Kto tam? Zapytałam, a mój głos zabrzmiał obco po godzinach milczenia. Dzień dobry, usłyszałam głos młodej kobiety. Nazywam się Anna Wiśniewska. Przepraszam, że przeszkadzam tak późno, ale szukam swojej matki. Coś drgnęło w mojej piersi na dźwięk tego głosu. Był w nim jakiś znajomy ton, melodia, którą gdzieś już słyszałam, ale nie potrafiłam jej umiejscowić w swojej podziurawionej pamięci. Przykro mi, ale myślę, że pani się pomyliła, powiedziałam przez zamknięte drzwi. Mieszkam tu sama. Czy mogłabym wejść? Tylko na chwilę. Jest bardzo zimno, a śnieg sypie coraz mocniej. W jej głosie była taka desperacja, taka nadzieja, że nie potrafiłam odmówić. Przekręciłam klucz w zamku i otworzyłam drzwi. Poczułam, jak zimne powietrze wdarło się do przedpokoju, niosąc ze sobą zapach śniegu i mrozu. Dziękuję, szepnęła, a jej głos drżał nie tylko z zimna. Usłyszałam, jak zamyka za sobą drzwi i strząsa śnieg z butów. Poprowadziłam ją do salonu, ostrożnie macając ścianę. Usłyszałam, jak siada w fotelu naprzeciwko mojego i jak zdejmuje mokrą kurtkę. Szukam kobiety, która nazywa się Maria Kowalczyk, powiedziała po chwili. To było jej nazwisko panieńskie. Teraz mogła się nazywać inaczej. Miałaby około 70 lat. Maria Kowalczyk. To imię i nazwisko zabrzmiało znajomo, ale nie potrafiłam go umiejscowić. Może to było moje nazwisko, a może kogoś, kogo znałam dawno temu. Nie wiem, zaczęłam niepewnie. Ja Mam problemy z pamięcią. Rozumiem, powiedziała łagodnie. Czy mogłabym zapytać, jak się pani nazywa? Zastanowiłam się przez chwilę. Moje nazwisko? Jak brzmiało moje nazwisko? Maria, powiedziałam w końcu. Maria, tak, Maria. Usłyszałam, jak dziewczyna gwałtownie wciągnęła powietrze. A nazwisko? Zapytała, a w jej głosie pojawiła się dziwna nuta. Nie pamiętam, wyznałam ze wstydem. Choroba zabrała mi wiele wspomnień. Zapadła cisza. Słyszałam tylko tykanie zegara i daleki szum wiatru za oknem. Czy pamięta pani córkę o imieniu Anna? Zapytała w końcu, a jej głos był ledwie słyszalny. Anna. To imię zabrzmiało w mojej głowie jak dzwon. Nagle poczułam, jak serce zaczyna mi bić szybciej. Anna. Tak, była jakaś Anna w moim życiu. Mała dziewczynka, która opowiadała mi pani kiedyś bajkę o księżniczce, która zamieniła się w motyla, ciągnęła dziewczyna. I śpiewała kołysankę o kotku, który chodził po dachu. I wtedy to się stało, jak gdyby ktoś zapalił światło w ciemnym pokoju. Nie widziałam jej twarzy, ale jej głos, melodia jego brzmienia, sposób, w jaki wymawiała słowa. To wszystko nagle do mnie wróciło jak fala wspomnień. Anna? Szepnęłam, a łzy same popłynęły mi po policzkach. Anna? Moja córeczka? Usłyszałam, jak wstaje z fotela i zbliża się do mnie. Poczułam jej dłonie na moich dłoniach. Były zimne od mrozu, ale jej dotyk był ciepły i znajomy. Mamo, szepnęła, a jej głos łamał się od płaczu. Tak długo cię szukałam. Objęłyśmy się, a ja płakałam jak dziecko. Jej zapach, uczucie jej włosów pod moimi palcami, sposób, w jaki tulła się do mnie, to wszystko wróciło nagle, jakby tamę w mojej pamięci przerwano. Gdzie byłaś? Pytałam przez łzy. Dlaczego zostałam sama? To długa historia, mamo, powiedziała, głaszcząc moje włosy. Ale teraz już jestem i nie zostawię cię więcej. Siedziałyśmy przytulone w tym zimnym salonie, a za oknem szalała śnieżyca. Ale w domu nagle zrobiło się ciepło, jakby ktoś rozpalił kominek w każdym pokoju. Anna opowiedziała mi swoją historię. Jej ojciec, mój mąż, o którym już nie pamiętałam, zabrał ją ze sobą, gdy miała 8 lat po naszym rozwodzie. Przeprowadzili się do innego miasta, a potem za granicę. Przez lata próbowała mnie odnaleźć, ale nie znała mojego nowego adresu. Dowiedziała się o mojej chorobie od znajomych i przez miesiące szukała mnie przez różne instytucje. Obiecuję ci, mamo, że będę przy tobie, mówiła, trzymając moje dłonie. Zajmę się tobą, nie będziesz już sama. Jej głos był jak balsam na moje zranione serce.
Po raz pierwszy od lat poczułam, że należę do kogoś, że ktoś mnie kocha i będzie o mnie dbał. Tej nocy Anna została ze mną. Położyła się obok mnie w moim łóżku, tak jak robiła to jako małe dziecko, gdy bała się burzy. Słuchałam jej oddechu, czułam ciepło jej ciała obok siebie i pierwszy raz od lat zasnęłam spokojnie. Rano obudziłam się z uczuciem, że świat znów ma sens. Anna robiła śniadanie w kuchni. Słyszałam brzęk talerzy, syk jajek na patelni, jej ciche nucenie. To były najpiękniejsze dźwięki, jakie słyszałam od lat. Dzień dobry, mamo, powiedziała, przynosząc mi śniadanie do łóżka. Jak się czujesz? Szczęśliwa, odpowiedziałam i pierwszy raz od lat uśmiechnęłam się prawdziwie. W kolejnych dniach Anna została ze mną. Opowiadała mi o swoim życiu, o pracy, o tym, jak bardzo za mną tęskniła. Jej głos przywoływał coraz więcej wspomnień. Pamiętałam, jak uczyłam ją chodzić, jak pierwszego dnia szkoły płakała z rozłąki, jak robiłyśmy razem pierniki na święta. Nie wszystko wróciło. Wiele wspomnień zaginęło bezpowrotnie w labiryntach mojej chorej pamięci. Ale to, co najważniejsze, miłość do mojej córki wróciła w całej pełni, a jej obecność sprawiła, że dom znów pachniał życiem, a nie samotnością. Anna została ze mną na stałe. Znalazła pracę w naszym mieście i każdego dnia była przy mnie. Czytała mi książki, słuchałyśmy razem muzyki, gotowała moje ulubione potrawy. A ja, mimo że nie widziałam jej twarzy, czułam jej uśmiech w każdym słowie, które mówiła. Czasami, gdy budziłam się w nocy, zapominałam na chwilę, że Anna już ze mną jest. Ale wystarczyło, że usłyszałam jej oddech w pokoju obok, żeby poczuć spokój i bezpieczeństwo. Moja choroba nadal postępowała, pamięć stawała się coraz bardziej dziurawa, a świat coraz bardziej mglisty. Ale teraz miałam kotwicę w tej mgle, głos mojej córki, który przypominał mi każdego dnia, kim jestem i że jestem kochana. Śnieg stopniał, przyszła wiosna, a z nią zapachy pierwiosnek i bzów. Anna sadzła kwiaty w ogródku przed domem i opisywała mi każdy kolor, każdy płatek. Nie widziałam piękna, ale czułam je w jej słowach, w sposobie, w jaki opowiadała o świecie. Mamo, powiedziała jednego dnia, gdy siedziałyśmy w ogródku, czy jesteś szczęśliwa? Tak, odpowiedziałam bez wahania. Od kiedy wróciłaś, jestem najszczęśliwszą matką na świecie. I to była prawda. Choroba mogła zabrać mi wzrok i pamięć, ale nie mogła zabrać mi miłości. A miłość, odkryłam, ma swój własny głos. Głos, który potrafi przebić się przez każdą ciemność i każde zapomnienie.
Czasami zastanawiam się, co by się stało, gdyby Anna nie zapukała do moich drzwi tamtej zimowej nocy. Pewnie nadal siedziałabym sama w ciemnym domu, otoczona cieniem przeszłości i mgłą zapomnienia. Ale ona przyszła, a jej głos obudził we mnie to, co najważniejsze – miłość matki do dziecka, która jest silniejsza od każdej choroby. Teraz, gdy słucham, jak Anna porusza się po domu, jak śpiewa, gdy myje naczynia, jak śmieje się oglądając telewizję, wiem, że odnalazłam to, co myślałam, że straciłam na zawsze. Nie wszystkie skarby można zobaczyć oczami. Niektóre można tylko usłyszeć w głosie kogoś, kogo kochamy. Minęły miesiące, odkąd Anna wróciła do mojego życia. Każdy dzień przynosił nowe wspomnienia, które wypływały z ukrytych zakamarków mojego umysłu jak woda ze źródła. Pamiętałam już, jak czytałam jej bajki na dobranoc, jak uczyłam ją wiązać sznurowadła, jak przytulałyśmy się podczas burzy. Te obrazy były niewyraźne, jak fotografie oglądane przez matowe szkło, ale były prawdziwe. Anna wprowadziła do mojego życia rutynę, która dawała mi poczucie bezpieczeństwa. Codziennie rano budziła mnie delikatnie, dotykając mojej dłoni i mówiła: „Dzień dobry, mamo, jak spałaś?” Jej głos był pierwszym dźwiękiem, który słyszałam każdego ranka i ostatnim przed snem. Robiła mi kawę dokładnie tak, jak lubiłam, mocną, z kroplą mleka i łyżeczką cukru. Przyprowadziła też do domu kota, rudego kocura o imieniu Rudzik, którego głos przypominał mi o kołysance, którą śpiewałam Annie, gdy była mała. Jego mruczenie było jak ciepła kołdra w zimne wieczory, a gdy skakał mi na kolana, czułam się potrzebna i kochana nie tylko przez człowieka, ale i przez to małe, ufne stworzenie. Pani Kowalska nadal przychodziła, ale teraz jej wizyty były krótkie i rzeczowe. Widziałam, a właściwie czułam, jak jest zaskoczona zmianą w moim domu. Dom pachniał teraz życiem, świeżymi kwiatami, które Anna stawiała w wazonach, domowym chlebem, który piekła w weekendy i perfumami, których używała. To były zapachy szczęścia. Jak to możliwe, że córka pani odnalazła? No pytała pani Kowalska z nutą podejrzliwości w głosie, jakby nie wierzyła, że ktoś może naprawdę chcieć zaopiekować się chorą starszą kobietą. Miłość znajdzie sobie drogę, odpowiadała Anna spokojnie, a ja czułam dumę, słysząc siłę w jej głosie. Lekarz, doktor Nowak, także był zdziwiony moją poprawą. Nie chodziło o stan mojego wzroku czy pamięci, te nadal się pogarszały. Ale moja kondycja psychiczna, jak to określał, znacznie się poprawiła. Obecność bliskiej osoby ma ogromny wpływ na samopoczucie pacjentów z demencją, tłumaczył Annie podczas jednej z wizyt.
Pani matka jest spokojniejsza, bardziej zorientowana w czasie i przestrzeni. To bardzo dobry znak. Anna zainstalowała w domu nowy system audio, dzięki któremu mogłam słuchać audiobooków. Każdego popołudnia siadałyśmy razem w salonie, ona z książką w ręku, ja z zamkniętymi oczami i słuchałyśmy opowieści. Czasami to były klasyczne powieści, czasami poezja, a czasami po prostu ciekawe biografie. Ale najlepiej było, gdy Anna sama mi czytała. Jej głos nadawał każdej historii szczególny charakter. Opowiedziała mi też o swoim życiu z tatą. O tym, jak bardzo za mną tęskniła, jak próbowała odzyskać kontakt, ale tata zabronił jej o mnie mówić. Dowiedziałam się, że tata zmarł 5 lat temu i dopiero wtedy Anna mogła swobodnie mnie szukać. Nigdy go nie nienawidziłam, mówiła, gdy opowiadała o swoim ojcu, ale nigdy nie wybaczę mu, że odebrał nam tyle lat razem. W głosie czułam ból, ale też ulgę. Wiedziałam, że Anna przemówiła coś bardzo ważnego i że teraz mogłyśmy się skupić na tym, co mamy, a nie na tym, co straciłyśmy. Pewnego dnia Anna zapytała mnie o albumy ze zdjęciami. Choć nie mogłam ich zobaczyć, lubiłam ich dotykać. Moje palce wędrował po gładkiej powierzchni fotografii, a Anna opisywała mi każdą z nich. Tu masz około 30 lat, mamo. Jesteś w niebieskiej sukience z kropkami, a ja jestem mała, może trzyletnia. Trzymasz mnie na rękach przed naszym starym domem. Uśmiechasz się tak szeroko, że widać wszystkie zęby. Te opisy były dla mnie cenniejsze niż najpiękniejsze obrazy. Budowały w mojej głowie galerię wspomnień, które choroba starała się zniszczyć. Anna zaprowadziła mnie też z powrotem do świata zewnętrznego. Najpierw były to krótkie spacery po ogródku, gdzie opisywała mi każdy kwiat, każde drzewo. Potem zaczęłyśmy wychodzić na ulicę. Jej ramię było moją podporą, a jej głos przewodnikiem. Teraz mijamy piekarnię pana Kowalskiego. Pachnie świeżymi bułkami. A tu jest kwiaciarnia. Właścicielka stawia na zewnątrz kosze z tulipanami. Są żółte jak słońce. Świat, który odzyskałam dzięki Annie, był pełen dźwięków, zapachów i tekstur. Nauczyłam się rozpoznawać kroki różnych ludzi, odgłosy samochodów, śpiew ptaków. Anna była moimi oczami, ale też moim sercem, które ponownie zaczęło bić w rytm życia. Pewnego wieczoru, gdy siedziałyśmy w ogrodzie i słuchałyśmy szumu liści na wietrze, Anna powiedziała coś, co na zawsze zostanie w mojej pamięci.
Mamo, wiesz co? Gdy byłam mała, myślałam, że masz magiczną moc. Potrafiłaś pocieszyć mnie jednym słowem, wyleczyć zadrapanego kolana pocałunkiem, sprawić, że najstraszniejsze potwory z szafy znikały, gdy zapalałaś światło. A teraz? Zapytałam, głaszcząc jej dłoń. Teraz wiem, że to nie była magia, to była miłość i ta miłość nadal tu jest, pomimo wszystko. Płakałam tej nocy, ale to były łzy szczęścia. Po raz pierwszy od lat czułam się kompletna, jakbym odnalazła zagubiony kawałek swojej duszy. Choroba nadal postępowała. Były dni, gdy nie pamiętałam, gdzie położyłam szklanki, które właśnie trzymałam w ręku. Były chwile, gdy zapominałam, jak się nazywam, ale Anna zawsze była tam, żeby mi przypomnieć, kim jestem. Jesteś moją mamą, mówiła cierpliwie. Nazywasz się Maria Kowalczyk. Jesteś najwspanialszą matką na świecie, a ja cię kocham. I w tych słowach znajdowałam siebie na nowo, za każdym razem. Sąsiedzi też zaczęli nas odwiedzać częściej. Pani Nowak z naprzeciwka przynosiła domowe ciasta, a jej wnuczka, mała Zosia, uwielbiała słuchać, jak Anna opowiada jej bajki. Słysząc te młode głosy w domu, czułam, jak życie znów do niego wraca. Pani Maria, jak to jest być babcią? Zapytała mnie Zosia podczas jednej z wizyt. Nie wiem, odpowiedziałam szczerze. Ale jeśli Anna kiedyś da mi wnuki, na pewno będę najlepszą babcią na świecie. Anna zaśmiała się, słysząc to, a w jej śmiechu było coś, co sprawiło, że pomyślałam o przyszłości z nadzieją, a nie strachem. Teraz, gdy słucham, jak Anna porusza się po domu, jak śpiewa, gdy myje naczynia, jak śmieje się, oglądając telewizję, wiem, że odnalazłam to, co myślałam, że straciłam na zawsze. Nie wszystkie skarby można zobaczyć oczami. Niektóre można tylko usłyszeć w głosie kogoś, kogo kochamy, a niektóre można poczuć sercem, które pamięta miłość nawet wtedy, gdy umysł zapomina wszystko inne. A co myślicie o tej historii? Czy wierzycie, że miłość może być silniejsza od choroby i zapomnienia? Napiszcie w komentarzach, czy zdarzyło się wam kiedyś rozpoznać kogoś bliskiego tylko po głosie, gdy wszystko inne was myliło. Wasze historie na pewno będą równie wzruszające jak ta, którą właśnie usłyszeliście.